Uroczystość Wszystkich Świętych jest doskonałą okazją, aby zatroszczyć się o historyczne miejsca naszego miasta. 1 listopada już po raz 15 zostanie przeprowadzona kwesta na tomaszowskich cmentarzach.
To, co zbierzemy podczas tegorocznej kwesty, oczywiście dzięki Państwa ofiarności, na którą bardzo liczymy, chcemy przeznaczyć na renowację nagrobków pozostałych z najstarszego tomaszowskiego cmentarza. Znajdujemy się właśnie na terenie tego cmentarza, to jest na ulicy Słowackiego, na terenie parafii Najświętszej Marii Panny. Tutaj w 1826 roku został przeniesiony z Tobiasz kościół i w 1826 roku utworzona parafia świętego Wacława. Przy parafii na terenie przykościelnym powstał pierwszy w Tomaszowie grzebalny cmentarz. To, co widzimy, tych kilkanaście elementów nagrobnych, to jest pozostałość po tym cmentarzu. Cmentarz funkcjonował prawie że do końca XIX wieku, do 1874 roku, kiedy to na terenie opodal Tomaszowa, bo wtedy to jeszcze nie było w granicach Tomaszowa, został utworzony nowy cmentarz i poświęcony cmentarz katolicki. Na początku tomaszowianie niechętnie chowali swoich bliskich zmarłych na tym cmentarzu, który w tej chwili jest przy ulicy Smutnej. Wszyscy byli przyzwyczajeni do tego cmentarzyka przy kościółku świętego Wacława.
Te kilkanaście nagrobków, które po nim obecnie zostały, niszczeją od kilkudziesięciu lat. Warto, aby poddać je renowacji, utworzyć lapidarium i tym samym zachować to miejsce dla potomnych, by ślad po najstarszym tomaszowskim cmentarzu nie zaginął.
W tym roku zachęcam Państwa, szczególnie zachęcam Państwa do szczodrości przy wkładaniu do puszek pieniążków. Chcielibyśmy, aby było tego znacznie więcej jak w ubiegłym roku i aby starczyło na renowację tych najstarszych nagrobków naszego miasta. Jeżeli zostanie pieniążków, to przeznaczymy je na renowację kilku pozostałych jeszcze nagrobków powstańców styczniowych, które no, może nie tak bardzo jak te, których tu widzimy obok, ale również niszczeją na cmentarzu przy ulicy Smutnej. Także jeszcze raz gorąco zachęcam i apeluję do Państwa, bo tylko dzięki Waszej szczodrobliwości, dzięki Waszej ofiarności możliwe jest zachowanie tych pamiątek historycznych i pamięci o tych postaciach w Tomaszowie. W tym roku, tak jak i w ubiegłych latach, przy bramach cmentarzy przy ulicy Smutnej, przy wszystkich bramach cmentarzy, zarówno katolickiego, jak i ewangelickiego, jak i Cmentarza Wojennego kwestować będą stowarzyszeni w organizacjach społecznych działających w Tomaszowie, prawie że wszystkich. Towarzystwo Przyjaciół Tomaszowa oczywiście, które ja reprezentuję, Towarzystwo Przyjaciół Muzeum, to ono było inicjatorem tej kwestii 15 lat temu, PCK, harcerze, strzelcy, kombatanci i osoby niezrzeszone, które wyraziły chęć również włączenia się do tej akcji. Przy bramie głównej od strony ulicy Smutnej prowadzącej w kierunku kaplicy cmentarnej kwestować będą przedstawiciele Rady Miasta, Rady Powiatu i Urzędu Miasta. Nieco odmiennie, pierwszy raz, nieco odmiennie niż w latach poprzednich, postanowiliśmy również kwestować przy bramie wejściowej cmentarza komunalnego przy ulicy Dąbrowskiej. Tam również będą kwestować harcerze, ale i inne osoby. Bardzo prosimy o szczodrobliwość, o ofiarność i żeby harcerze mogli też zapełnić na Dąbrowskiej swoją puszkę.
W ubiegłym roku podczas przeprowadzonej kwesty cmentarnej udało się zebrać ponad 6 tysięcy złotych. Pieniądze te prawie w całości zostały przeznaczone na renowację nagrobków znajdujących się na cmentarzu przy ulicy Smutnej.
Jak będziemy szli główną aleją, to zobaczymy, że grobowiec rodzinny doktora Rudego zabłysnął nową szatą kolorystyczną. Również naprzeciw niego grób pułkownika Ruszczewskiego też został odnowiony. W trakcie odnawiania jest grób weterana Powstania Styczniowego, w nieco dalszej części cmentarza. Odnowiony został całkowicie grób żony weterana Powstania Styczniowego, pani Marii Ostoi Obrębskiej. Też nabrał kolorytu. No niestety pieniędzy nie starczyło na więcej. Co prawda mamy w swoich zasobach finansowych jeszcze pewną rezerwę, którą przeznaczymy na renowację tych nagrobków, które tutaj widzimy obok.
Zachęcamy wszystkich odwiedzających groby na cmentarzu, zwłaszcza mieszkańców naszego miasta, aby włączyli się w tę akcję ratowania od zapomnienia wartościowych, wręcz historycznych zakątków Tomaszowa.